Poznam z chęcią kontynuację o jednorazówkach. No dobra, to, to jeszcze raz opowiem tę historię. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku po walce z Unboxalem mówię, dobra, nie palę tych normalnych papierosów, popalę coś innego. Kupiłem sobie IQOSa, kurwa, obrzydliwe. Kupiłem sobie Glo, jeszcze bardziej. Wzdryga mnie na samą myśl. No i nie paliłem tych takich normalnych papierosów przez dwa miesiące. Ale sobie, no najpierw sobie tego IQOSa trochę paliłem, trochę te Glo paliłem, potem kupiłem, no to nie przez dwa miesiące, no od walki z Unboxalem do walki z Xayoo. I jeszcze chyba nawet później, tydzień po walce tego nie paliłem. No dobra, no whatever. No i wziąłem kiedyś jakąś tą jednorazówkę, sobie popalałem tą jednorazówkę, mówię, kurwa, w sumie spoko. Ale pamiętam, jak chciałem kupić te jednorazówki, to była jakaś kurwa niedziela czy coś takiego, bo już ktoś jakoś dzień wcześniej czy coś dał mi to zapalić, mówię, kurwa, ty spoko. Jakaś niedziela musiała być, bo sklepy były pozamykane. Pojechałem na stację benzynową, no, ja pamiętam gdzie, kurwa, koło Wrocławii, kurwa, koło Wrocławii do Circle K'a. Mówię, że... A, sorry. Najpierw pierwszy raz w życiu samochodem pojechałem na dworzec główny we Wrocławiu. Zaparkowałem, bo przeczytałem w internecie, że w tych kioskach to można kupować. Mówię, gdzie kiosk będzie otwarty? Na P K P, dobra, pojechałem na P K P. Nie pamiętam, czy tam była jakaś jednorazówka, czy nie. Jak była, to ją kupiłem. Potem pojechałem na tego Circle K'a, który jest w sumie obok. Też kupiłem, mówię, kur... jakie to niedobre jest, nie? Jakie kur... chujnie. No ale kojarzyłem, że jakieś było dobre. No i na następny dzień, jak, jak już był normalny dzień, to pojeździłem po tych sklepach i jeszcze to nie było takie popularne, jakby ilość osób to paliło, ale to nie było tak łatwo dostępne. Było to w tych vape shopach i tak dalej, ale to yy, dramat, nie? I co ja wtedy kupiłem? Jakiegoś Aroma Kinga, no jakieś te wszystkie. No i tak to testuję, mówię, kurwa, które są spoko, niektóre nie. I stwierdziłem, mówię, kurwa, jak to ciężko kupić, a to w sumie spoko jest, bo to kosztowało, nie wiem, tam z piętnaście dwadzieścia złotych, można sobie było palić, no whatever. Mówię, kurwa, robimy to. Wydzwoniłem Matiego wtedy, jeszcze z takim kolegą, to, to pojechaliśmy to kupić i, i tak siedzimy i mówię, kurwa, ty, ja może by coś takiego zacząć sprzedawać? No on mówi, dobra, to ja sprawdzę, skąd oni to biorą, nie? No i tam sprawdził, wyszło na to, że to w sumie wszystko z jednej fabryki z Chin leci. Tylko tych najtańszych, najtańszych nie można było ściągać. Trzeba było ściągać jakieś, chodziło o jakieś baterie z litu, czy z czegoś tam, że, że chyba kobaltowe złe, czy, czy litowe, coś tam, coś tam było, że, że musi być, że musi być certyfikat, żeby w Unii Europejskiej to sprzedawać, nie?
E, bo tak by ci tego nie oclili, czy po prostu nie mógłbyś tego dalej sprzedawać. No i z twoją, jakby takie kurwa jak te Aromakingi były, nie wiem, siedem pięćdziesiąt, coś, coś w okolicach tego. Już wychodziło tutaj po ocleniu, że za siedem pięćdziesiąt to masz. No i zaczęliśmy się zastanawiać. I mówię, kurwa, no, czego jest najwięcej? No, najwięcej jest Orlenów. Wtedy jeszcze chyba fuzji z Lotosem nie było. Mówię, no to Orlen Lotos, Orlen Lotos, Biedronka, git. No i zaczęliśmy się zastanawiać, no i tak. I te centra handlowe jakbym pod tym względem miał dobrą politykę na takie produkty, bo jeśli ich przekonasz do tego, żeby to kupić, na przykład żeby taka Biedronka to od ciebie wzięła, wiadomo, że musisz im jakiś stok tam zaprowajdować, nie? Czyli, czyli wiesz, jeśli jest, nie wiem, nie wiem ile jest, ale jeśli jest dziesięć tysięcy Biedronek, no to do każdej Biedronki to musi y, trafić, nie? Jeśli weźmiesz trzy smaki, no to, no to zaczynasz mnożyć. Do każdej Biedronki wyślesz pięćdziesiąt sztuk razy trzy smaki, to masz sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt razy dziesięć tysięcy, wychodzi ci ile tego musisz kupić, nie? I analogicznie jest ze stacją benzynową. Jeśli Orlenów jest, nie wiem, trzy tysiące, no to razy trzy smaki, razy trzydzieści, no, że, no bo wiesz, nie może być tak, że wyślesz tylko do niektórych, albo wyślesz im po trzy sztuki, nie? Bo to, bo to nie ma sensu. Ale z Biedronką chyba było tak, że jak oni by się zgodzili to wziąć, oni mają jakąś pojebaną marżę, coś na zasadzie czterdzieści czy pięćdziesiąt procent, ale płacą ci z góry za cały towar, nie? I koniec końców wychodziło tak, nie wiem czy w Biedronce później to sprzedawali, ale jeszcze, wiesz, bo jeszcze jak masz stacje benzynowe i oni już one sprzedają jak, tego typu produkty, to jest okej, bo, znaczy jest okej, jest nie okej. Pod jednym względem jest okej, bo, bo są otwarci, żeby coś takiego sprzedać, po drugiej stronie nie są okej, no bo jak już kogoś mają, no to też, też żeby trafić na stację benzynową, to trochę jest y, politykowania. Y, to nie jest stricte tak, że masz zajebisty produkt, nie wiem, do mycia szyb, do samochodów, idziesz do, do Obajtka i mówisz, ty Daniel, kurwa, zobacz jaki kurwa płyn, jak dobrze myje, y, bo tam już dziesięć innych firm jest i jest to zabunkrowane, nie? Wychodziło na to, że trzeba by było wyjechać chyba wtedy z sześć i pół miliona złotych, żeby to miało sens, no bo nie miało sensu zamówić dziesięć tysięcy sztuk, dziesięć tysięcy sztuk i sprzedać to po internecie, bo tego nikt po internecie nie kupi. To jak jedziesz, to jest trochę jak energetyk, stary. Jak pewnie są jacyś fanatycy, co kupią zgrzewkę Red Bulli, czy dzików, czy, czy czegoś przez internet, ale koniec końców to jest taki produkt, że wiesz, yy, wchodzisz sobie na stację, mówisz, a dobra, to jeszcze wezmę niterka, czy jakby się nazywał ten, ten papieros. No, nikt nie będzie ci tego z internetu zamawiał. I tam wyszło, że tam chyba z sześć i pół baniek trzeba było zapłacić za ten cały transport. W międzyczasie, kurwa, To już się takie logistycznie duże wydawało. Nie było jakiegoś prostego dojścia, jakiejś prostej wtyczki do, no, do tych dużych koncernów. No tam była jakaś, że, kurwa, że ktoś zagada, ale chce piętnaście procent i to już takie, kurwa, wiesz, to już się takie robiło, no podejrzane, nie? Ja bym nigdy nikomu, no, kurwa, nigdy nie mów nigdy, no raczej bym, nie jestem zwolennikiem tego, żeby, wiesz, upierdolić baniek w towarze, kurwa, ktoś tam coś, kurwa, za ileś procent, kurwa, coś załatwi, a abstrahując od tego, że totalnie tych pieniędzy nie miałem, nie? W P Z R-ze jak pojebane chodziły te jednorazówki na Telegramie przez neta, tylko zobacz, Frenzy, jesteśmy w sierpniu dwudziestego piątego roku, więc, yy, a ja ci mówię o, o maju czy o kwietniu dwudziestego drugiego roku. Jakby ten rynek eksplodował przez ten czas jak najbardziej. Tam jeszcze chyba akcja wychodziła taka, że nawet była osoba, która by ten hajs wyłożyła, bo to był szy- szybki flip na zasadzie tak, że ktoś przyjdzie, położy, położy te pieniądze i za miesiąc mu oddasz te pieniądze, jakby ci, jak się, jakbyś się dogadał z tymi Biedronkami, Orlenami, whatever, i by ci zapłacili, tylko że to popier- ryzyko było nie do końca to było takie pewne, czy w to dalej iść, no i jeszcze k***a pojebany procent był, no bo nikt ci k***a na ładne oczy, wiesz, sześciu czy siedmiu baniek nie da, nie? I równocześnie chyba wtedy był pomysł na, lo- na loterię M dwa, więc, więc skupiliśmy się na loterii. Powolno lekko teraz się zastanawiam, jak te ceny sto złotych się będą opłacać dla producentów, ale dla producentów nic się nie zmienia, bo to jest troszkę jak, to jest trochę jak z alkoholem, nie? Jakby, wiesz, ja wymyślam teraz, kurwa, ten. pięć złotych to jest koszt produkcji, kurwa, pół litra, e, nie wiem, pięć złotych to jest ich marża i trzy złote, kurwa, płacisz za chuje co. Czy masz, nie wiem, pół litra, kurwa, za trzynaście złotych, a pewnie jeszcze jest dużo taniej, nie? Do tego doliczasz, kurwa, trzydzieści złotych akcyzy i wszelakich podatków, dlatego masz pół litra za czterdzieści, tam pięć, trzy, za czterdzieści trzy złote. I tutaj, tutaj jest analogiczna sytuacja, stary. Ta jednorazówka kosztuje tam, nie wiem, dwa euro, siedem złotych to kurwa kosztuje. Jakieś transporty, cła, kurwa, waty, niech to będzie pięć złotych. No i teraz pytanie, nie? Czy idzie to do jakiegoś sklepu, czy nie idzie do jakiegoś sklepu? Jak to idzie do jakiegoś sklepu, no to doliczasz, jak to sam sprzedajesz, no to, no to masz tyle, no ale do tego dojdzie pięćdziesiąt złotych po prostu podatku. Ja myślę po prostu, że nikt tych jednorazówek nie będzie kupować. Wiesz, bo na dobrą sprawę kto te jednorazówki może kupić? No ja mogę k***a, tą jednorazówkę kupić. Okej, ona kosztuje sto złotych. Ja tego nie palę na co dzień. Czasami mam vibe, raz na pół roku sobie kupić jedną i to zapalić. To nawet jak to będzie kosztować pięćset złotych, to jak po prostu będzie to taki kaprys osoby majętnej, żeby sobie to kupić, to sobie to kupi. Myślę, że ludzie się przerzucą na, na, na te olejki wszelakie, te co się w papierosach pali, i na...
Też idzie w górę jak coś.
No, tylko że ludzie potrafią sami to robić, nie?
No ja robię sam, no ale to i tak idzie w górę.
No właśnie.
As long as... Nie wiem, jak tylko jest ze sprowadzaniem w ogóle takiej czystej nikotyny w płynie, czy to jest w ogóle legalne, ale jakby to, jak to jest takie, że każda sobie osoba może to kupić, to już w ogóle worth. Ale jak ja słyszałem, że grzałka ma kosztować sześćdziesiąt złotych, czy tam ileś, no to...
Ja pamiętam tylko jeszcze jedną rzecz, bo ten temat był później poruszany i to, że taka ustawa weszła, oni ogólnie mieli tego zakazać. E, W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku e, miałem rozmowę, przyjechali ludzie z Niemiec, którzy chcieli wypuścić mojego papierosa. Tak jak Malik miał tam jakieś te swoje, nie pamiętam, jak ona się nazywała, jakaś, nie wiem, Justyna Gradek, no i ileś tam tych osób wypuszczało. No. I oni mówią, że to już jakby ostatni strzał, bo w Unii Europejskiej w ogóle i w Polsce tym bardziej będą to wycofywać, będą upierdalać jednorazówki. Ich pomysłem na to było to, że oni mieli już to opate, on mi pokazywał już cały ten produkt, że jak masz stary jednorazówkę, to jak jest tutaj ten liquid, nie? Od tej jednorazówki, to że ta bateria będzie do ładowania i będziesz tylko wymieniał ten, ten pojemnik jakby z liquidem. Ja nie wiem, o ile to będzie droższe i tak dalej, nie mam pojęcia, nie wiem, czy to weszło, ale mi właśnie mówił, że oni są gotowi, że jak wejdzie ta ustawa, to oni już towar mają i no. Już są takie, no dobrze, tylko ja ci nadal mówię, że dwa lata temu, nie? Że zanim w ogóle ludzie zaczęli myśleć o wycofaniu jednorazówek, to to weszło, nie?
Nie wiem, te jednorazówki tak, przy, nie wiem ile teraz kosztują, chyba z trzydzieści złotych, czy tam dwadzieścia pięć, czy tam ileś, to już się nie opłacało przy takiej kwocie, jak to będzie kosztować stówę, to...
Powiem wam, powiem wam tak. Powiem wam tak. Ta jednorazówka nie była warta trzydziestu złotych, tym bardziej nie stu czy stu pięćdziesięciu, jak piszecie.
No.